Z jednej strony musicie troszeczkę dłużej poczekać. Cześć, witajcie w mojej kuchni, z tej strony Paulina i dzisiaj mam dla Was dwa super smaczne przepisy, które ułatwią Wasze odchudzanie. Będziemy gotować sobie coś na śniadanie. I proszę koniecznie teraz o łapki w górę dla naszego nowego członka rodziny i dla mnie, żeby mi się udało, ponieważ jestem teraz taką e, początkującą psią mamą i to jest naprawdę ciężkie, żeby podzielić uwagę i na gotowanie, i na takiego małego psiaczka, żeby nie narobił tam, gdzie nie trzeba. Także wszystkie tajemnicze piski już się wyjaśniły. Przechodzimy do zrobienia pierwszego dania. Tutaj za mną są już składniki. Będzie to owsianka. Mamy płatki owsiane górskie, Cheerios owsiany, cynamon, jabłko. Nie zużyjemy całego. Odżywka białkowa i będziemy sobie jeszcze używać wody. Muszę się pobawić troszeczkę z wagą. Ech. Będzie to przepyszna owsianka, a jeszcze oczywiście słodzik. Oczywiście słodzik wsypujemy łyżką od razu do rondelka, żeby się nie bawić. I zalejemy wodą. Wiem, że pewnie to zabrzmi dość kontrowersyjnie, że dużo jest osób, które są fanami jednak owsianki na mleku, ale jeżeli spróbujecie tą, którą Wam tutaj przedstawię, to na pewno w niej zasmakujecie. Wszystko mamy równo i zalewamy wodą. Ja jej daję dosyć sporo. czterysta musi się pojawić na wadze. I będziemy gotować sobie tą owsiankę do, do uzyskania konsystencji takiego budyniu. Jak Wam się naleje więcej, a mi się już ciut nalało, to nic się nie dzieje i od razu cztery pastylki słodzika ląduje na palnik, na trójkę. Możemy sobie na początku już zamieszać. Jak zacznie bulgotać, będziemy mieszać sobie cały czas, żeby nam się te płatki po prostu nie przypaliły, nie przykleiły, żeby ta owsianka była apetyczna. I zaraz pokażę Wam, co nam z tego wyjdzie, że ta konsystencja będzie taka bardzo sycąca, klejąca. Mam nadzieję, że tak samo taką lubicie jak ja. Płatki zaczynają się powoli gotować i my właśnie od tego momentu będziemy gotować je jeszcze przez siedem osiem minut. Cały czas powolutku mieszając, może nie cały czas, może przesadziłam, ale co chwilę tak musicie tam sobie troszeczkę tą łyżką zamieszać, żeby nic nie przywarło do waszego rondelka. Shira sobie smacznie śpi. Ja tak na nią patrzę nerwowo, bo powiem Wam, że naprawdę mały piesek
To dopiero tydzień, co?
to jest dopiero tydzień, ale jesteśmy tak podekscytowani z Michałem, jesteśmy naprawdę szczęśliwi. Ona wniosła bardzo dużo miłości do naszego domu, ale też wniosła parę zmian. <laughs> Zobaczcie tutaj na tą sytuację, która się właśnie dzieje. O, jest tak trochę niebezpiecznie, ale jak cały czas mieszacie, to nic wam nie wykipi. Ewentualnie jak wam wykipi, to możecie unieść garnuszek nad płomień i tak cały czas mieszamy. Magicznym sposobem pojawiło się jabłko. Akurat to nie jest z mojej działki, ale ostatnio dostałam od taty jabłka. To już jest taki sezon, że jabłka są bardzo pyszne. Idealnie. Fajna konsystencja. Już możemy przelać. Zaraz Wam pokażę jako dowód rondelek. O. Nic się nie przepaliło, jest super. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to polecam ten Chilios owsiany. Nasze psie Bobo już się obudziło i domaga się uwagi. Tam stęka cichutko. To jest tak rozkoszne. Shirka! Zobaczcie, to jest dopiero trzydzieści gramów, a już połowa miseczki jest zajęta. Jesienna owsianka. Układamy sobie tak jak chcecie, jak Wam pasuje. I przechodzimy do zrobienia sosu. Dolejemy sobie ociupinkę wody do kubeczka. Dozujcie powoli, żeby nie wyszło Wam zbyt wodniste. Przypominam, że to jest odżywka białkowa. Ja mam akurat smak idealnie wkomponujący się do tego dania, bo to jest smak ciasteczek korzennych. Czyli naprawdę idealnie trafiłam. O, fajnie to wygląda. Zobaczcie, takie gęste. Dobra, gotowe. Ciekawe, czy nam się to uda. Zobaczcie, mamy taką trójwarstwową owsiankę. I tutaj szczypta cynamonu, posypuję na jabłuszka i gotowe. Tak wygląda pyszny posiłek na takie właśnie nie jak dzisiaj, czyli kiedy jest szaro, ponuro, chłodno, deszczowo. Mam nadzieję, że Was zachęci ta propozycja i wypróbujecie ją w domu. A teraz uciekamy na propozycję numer dwa, czyli placuszki bananowe. Witam z powrotem. Czas na placuszki bananowe, a dokładniej bananowo-twarogowe. Przedstawiam Wam szybko składniki. Mąka, erytrytol, banan, twaróg, kakao, prawdziwe mleko i taki jogurcik proteinowy do posmarowania. Poza tym duża patelnia i taki o tłuszcz w sprayu do posmarowania. Jeżeli takiego nie macie, to używacie oczywiście jakiegoś innego tłuszczu, ale pamiętajcie o tym, żeby go wpisać do aplikacji, żeby nie sabotowała waszej na przykład redukcji. Na pierwszy rzut ugniatamy sobie banana z twarogiem i wsypujemy erytrytol. Dwie łyżeczki wystarczą, bo ten banan na starcie będzie słodki. Ja mam takiego akurat banana nie aż takiego mega dojrzałego, z czego się bardzo cieszę. Szczerze powiem, nie lubię takich mega dojrzałych bananów. Napiszcie mi, jakie banany wy lubicie. Tutaj popiskuje mi Shirka. Też chcę troszeczkę uwagi. Mam nadzieję, że to Was nie rozprasza. Sobie ugniatamy, to pamiętajcie, żeby rozgrzać zawczasu patelnię na maksymalny płomień i to będzie recepta, złoty środek na super, super upieczenie tych placuszków. I już do takiej masy wstawiam sobie na wagę miskę. Dosypiemy sobie mąkę. Jest! Wymieszamy tyle, ile możemy. Z powrotem ląduje na wagę i dodajemy sobie kakao. Nie żaden puchatek albo Nesquik. Dolewamy mleko i tutaj znajdują się, dla przypomnienia, mąka, erytrytol, mleko, banan, twaróg, e, kakao. Czyli tak naprawdę niewiele składników. Patelnia już się rozgrzała. Jedna łyżka ciasta na jeden placuszek wystarczy. Oczywiście możecie sobie formować większe placuszki, ale ja wiem, że i tak z tych niby maluchów wyjdzie coś dużego. Oby. Jak nie, to się spalę ze wstydu przed, ze wstydu przed wami. A jak nie, to po prostu przyznam, że nie wyszło. <laughs> Przejdzie mi to jakoś przez gardło. Pierwsza partia za nami. Zobaczcie, jak ładnie wygląda.
Jak ciastka.
Jak ciastka. Dokładnie, kotku. Najlepsze skojarzenie. I wyszły takie właśnie małe, pulchniutkie. Z jednej strony musicie troszeczkę dłużej poczekać. Ja teraz nie dodawałam nawet sprayu. I gotowe. Ale to jeszcze nie koniec. Oczywiście będziemy wykładać sobie jeszcze troszeczkę jogurtu, o którym wspominałam wcześniej.
I drugie danie gotowe. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Aż mam ochotę zjeść. Mam nadzieję, że Wy też. Jeżeli jesteście głodni przepisów, to odsyłam do mojej najnowszej książki w dobrej formie. Znajdziecie tam również plany treningowe, jak i jadłospisy. Widzimy się w kolejnym odcinku w sobotę o godzinie dziesiątej. Mam nadzieję, że wstaniecie, że nastawicie budziki. Do zobaczenia. Hej!